Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w kolejnym materiale z War Thunder z jednostek naziemnych. Tym razem jestem z Nikolasem. Ups.
Dobry wieczór, dobry, dzień dobry, kurwa.
<laughs> Kurde. Źródło oświetlenia się przewróciło. O, dobra.
Się rozwaliło.
A konkretnie użyłem latarki w telefonie jako źródło <laughs> oświetlenia.
Aha.
Znaczy mam lampę jeszcze w tamtym miejscu, ale nad monitorem. Ja nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ostatnio materiały staram się robić z pewnym dodatkiem. No, niestety Nikolas nie ma 5.7, maksymalnie 4.7. A to ten tygrys, którego aktualnie...
Ej, dlaczego nie są to realistyczne, tylko zręcznościowe?
Bo ja nie gram realistyków.
A ja gram. Realistyki są lepsze dla mnie.
Co ty we mnie strzelasz? Czy to przed tobą?
Realistyki są te. Realistyki dają więcej kasy i więcej expa.
A, i jeszcze jedną rzecz chciałem powiedzieć, bo jako że pewien osobnik mi powiedział, z którym pracuję, z którym znam się od czwartej klasy szkoły podstawowej. What the fuck, co ten gościu zrobił? <laughs> Czyli chodzi mi tu o Dominika. Pozdrawiam właśnie Dominika oraz Lewych, czyli Łukasza i Kamila z firmy, gdzie ja pracuję. Ponieważ oni mi mówili, że Łukasz... O fuck, z prawej. Że Łukasz oglądał moje materiały na pauzie. No.
O, niszczyciel!
Niszczyciel podłoga D, tak?
Bum. No jak to? On prawie padł, tylko ma dwa, na dwóch załogantów.
O, jak panzer... Ej, no tygrysem nie przebiłem Hetzera? What?
A ja powinienem przebić chyba Panterę, mi się wydaje.
Celnik został uszkodzony.
Kuźwa, ta... Ej, tak, to jest tyle tego pyłu, że nie mogę znaleźć jakiegoś celu, co nie mogę wycelować.
Ty też masz taki duży ping? Ping?
150? Tak.
No, 145 ja mam. Z prawej strony gdzieś będzie mi ciężki jechał.
Jakiś lamus do...
O, shit, tygrys.
O, tygrys. Widzę go. Uff.
Miałem na zielono.
M10.
Trafienie. Co? Nie przebiłem?
M10. M10 mnie ufnął.
M10 mnie upchnął.
Uf, tak. A propos uf, to będzie jeszcze fajny moment z 30 albo 31 tego miesiąca. Tylko potrzebuję jeszcze dograć kilka scenek. Bo jeżeli zwróciliście uwagę, to od 41 bodajże materiału w Funny Moments mam tak zwane cutscenki. Tak, jest to inspiracja One and Only, czyli World of LOL.
Mhm.
Oj, o, nie, jest... No, nie, fuck.
Inspirowałem elementem.
Jest jedynkę masz z prawej. Ja nie wiem, czy ty mu coś zrobisz. <laughs> Szczerze powiedziawszy.
Zrobię, zrobię. Ja lecę samolotem.
Tak swoją drogą, to wyglądam dość śmiesznie, wiem o tym, ale mam okulary połamane.
O! Ej, człowieku, ja mam po 40 mm w skrzydłach, więc mogę sobie zniszczyć nawet tego TDK. Bo on działa 20 mm.
A ty fonem grasz, typ honem.
No, Tajfun. Ja właśnie go robię. Trzecia.
Trzecia w Niemcach, tak? Znaczy w Amerykańcach.
W Brytolach i w tych, i w Amerykańcach.
No to mówię o amerykańskich.
Ale to naziemne.
No shit, nie trafiłem. O, mogę sobie samolocik wziąć. Tylko uszkodziłem sobie gąsienicę przypadkowo.
Bardziej to się opłaca ten zbierać na tego. No, tego, na szturmowego. Albo na bombowca.
SB2C. Tak swoją drogą będzie jeszcze... Znaczy może inaczej zadam pytanie. Wiem, że to nie jest ta sama gra, aczkolwiek jest też coś związane z czołgami. Mianowicie chodzi mi o WOTA. Czy chcielibyście mieć odcinek z piaskownicy? Bo jest możliwość, każdy chyba może... Co ten gościu zrobił? Ło! O kurde, ale to było głupie. Czy ten S1 dalej tam żyje? Tak, żyje dalej.
Uff.
Wcześniej miałem Tygrysa E, teraz mam Tygrysa H1, bo tak. Gdzie jest ten Tygrys, znaczy Tygrys IS-1, bo chciałbym go dostać oznakę zemsta jest słodka, czy coś takiego to było. Co chwilę mi jakieś komunikaty wyskakują. Zapisano chwila śmierci.
Ja chyba normalnie zniszczę. Ja chyba zniszczę tego tygrysa na lot, tym artylerią.
No chyba nie mnie.
No co jest, cholera? No, jak się ruszam, to nie mogę wieży ruszać.
O co kaman? Lagi masz czy... To wyjedź. Uff.
No, the fuck?
Ej, coś ci się chyba popsuło.
What the fuck? Nie, czy ty widzisz mój damage panel, czy nie?
Widzę. Nie możesz się ruszyć wieżą. O, ruszasz trochę.
Nie, widzisz? Ruszam, ale patrz, to, jak się ruszę, to patrz.
Ten faktiko, o co kaman?
Naprawiam się. Mogę ruszać. <laughs> Dobra, wyjeżdżam. Zagram jeszcze jedną bitwę i będziemy kończyć. Kill me, cowards.
I'm coming for you, motherfucker!
No mi się śmieję, jakbym go trafił w ruchu. <laughs> Zablokowany wieżą. Nie.
I'm coming for you, I will kill you.
Gdzie ma tego KM-a?
No, w wieży, obok działa.
A, faktycznie. Teraz zauważyłem. I will find you and I will kill you. Tylko nie pamiętam, z jakiego to filmu było.
Ja chyba po War Thunderze sobie pójdę na SCP-ki, bo trochę się tak nudzę, a chciałbym sobie trochę poroleplayować. I być trochę klasą dupa. No, dobra, koniec bitwy.
Tak, w ostatnim momencie się zabiłem. <laughs> What the fuck?
Jeden naokoło. Obgoło.
No, no to fuck. Nie ruszam teraz rąk na klawiaturze, nie mam teraz rąk na klawiaturze, a widzicie, co się dzieje. Dobra, nie ma sensu, żeby nagrywać to, bo to jest tak beznadziejne połączenie sieciowe, że... Zresztą zwróćcie uwagę, jak sojusznicy się zachowują. No, także w tym materiale to by było na tyle. Także jeśli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę, napiszcie komentarz, przypominam o ankietach w prawym górnym rogu, o ile ja sam nie zapomnę ich dodać. <laughs> Ale na 90% są. Także do usłyszenia w następnym materiale. Na razie, no i cześć!
Cześć.